Witajcie, widzowie. Dzisiaj zagramy w 99 nocy i przetestujemy nowy update. Zobaczymy najpierw scenkę. Czemu to są takie dźwięki? Ja mam wrażenie, bo oni dodali taką kozę, nowy potwór. Czy tylko ja tam nic nie widzę? I ona chyba będzie... Ja mam teorię, że ta koza będzie właśnie takim atakiem choćby, że ona idzie sobie i nas zobaczy i zacznie tak biec z tymi rogami. Ja będę grać solo. Nie mam zamiaru, żeby mi ten... Ja robię testa po prostu. Ten filmik będzie trwał, nie wiem, tak kilka minut. Tylko krótki będzie. Po prostu testujemy tą kozę. Poczekiwania zaginionych dzieci. Poszukiwanie zaginionych dzieci pomogą. Aha. Sweet love line. A nie, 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 nie. No, no. Nie nagrałem tego update'u wczoraj, bo ja grałem z kolegą przez telefon. No i to się nie chciało nagrać. Jak w ogóle już zacząłem nagrywać, to albo nic się nie nagrywało, w ogóle dźwięk się nie nagrywał, albo rozmowa. A bez gadania to nie wiem, po co. No, co to ma być? Chyba wejdę na prywatny po prostu. O, i tu jest ta koza. Tak ona wygląda. No raczej będzie tak biegła starana. Ale szkoda, że tą sowę usunęli. Hey, owl. Ponawianie próby. No co się stało? Boże. Squid Game, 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 game. Lalka patrzy się. Idź na czerwone, stój na zielone. Squid Game, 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 game. Squid Game, gay, gay, gay. Nie oglądajcie SmileSlowa. Chyba że kiedyś go oglądaliście.
Nie, teraz wam mózgi wypierzę. Będziecie oglądać, jak nie dzwoń do Tung Tunga Sahurowego o 3 w nocy, a później te dzieci się boją małe. To są jakieś zadania. Złóż ofiary. To jest 150 czy 50? Dla wulkanu. Zabij 4 na 100 pająków. Wytwórz pudełki. Zakończ tajemniczą akcję. A widziałem, że niby odkrywają jacyś ci youtuberzy, że ta koza będzie. Może były tam jakieś obrazy, jakieś kozy? O. Błagam, załaduj się. I'm a losing shadows in my room. Bla, bla. <gasps> Tak, chyba działa. Jestem. Dobra. Bijemy najpierw króliki. No króliku głupi. Wsadzam od razu do zupki, nie ma tak. Zupki chińskie są najlepsze. Zupki chińskie, najlepsze na żołądek. Mi tak cały ten będzie pokazywać tą klasę. Chcesz mieć 1000 ramu? Tak, żeby mi stopa wypadła chociaż. No chyba jaja sobie robisz. Ty zajęcu głupi, bo cię zgłoszę. Ej, już tych zająców chyba nie ma. To jest smutne. O, tam jest. Zając, ty się opanuj. Cię zgłoszę zaraz. Prędzej. No chyba nie. No chyba sobie jaja robisz. I? Lama luz. Co oni tam w ogóle dodali? Tą jakąś krowę w ogóle chyba. To była ta koza z Gurgunów Banban. Z Gurgunów. Freddy or Gurgun. Yeah, so Freddy Gurgunowy. I'm a losing shadows in my room. Okej. Robię więcej rosołów pysznych, bo rosoły są pyszne. Gotowany będzie jeszcze. Gotowany rosół. Boże, do czego ja doszedłem? Będę gotować rosoły w tym. Będę gotować rosoły w... Ej, ja nie wiem, jak to się nazywa.
Czemu raz w tej budce z kebabem, znaczy tym, ta budka taka tu. Ja chcę jakiś wungiel. Wydrop, błagam, kanister z paliwem. Aha, dobra, to w sumie też może być. Czemu nie? Jak dajesz, to biorę. Uuu, I'm a losing shadows in my room. Ej, no szkoda, że dodają jakieś nowe mechaniki, wszystko dodają, a później usuwają całą resztę, żeby dodać sobie. Nie wiem, co to nawet jest. Jest jakaś kozini kebabini. Ła, ła, ła. Więcej ramu. Dobra. Teraz najlepiej, żebym wszystko dał tu. Do maszyny antymielącej. Co to słyszałem? Słyszałem choćby jakąś kurde kozę. Nie gadaj, że ta koza już atakuje. Tak! Nie gadaj, że... Boże, co to jest? Jakaś kozica. Nie gadaj, że łosinę zastąpili. Jak łosinę zastąpili, to nie lubię tej gry. Bo łosina jest sigmowa. Łosina jest zła i teraz się teamuje z tym owcem. Znaczy, <laughs> sową się teamuje. I przyjdzie do tej kozy o 3 w nocy. I pokaże mu Smajslowa i Wojana. I ta koza będzie później śpiewać piwo Franka. Ja przewiduję przyszłość. To jest bardziej niż pewne, że tak będzie. I'm a love, baby, don't hurt me. Don't hurt me. Ja się boję tej kozy. Czy ona będzie po prostu jakąś chińską podróbką tego jelona? Jelonek jest zbyt sigmowy, żeby go usuwali. Nie no, ja myślę, że mogą jeszcze kiedyś zrobić, że będą wszystkie update'y. Taki największy update by mogli zrobić, żeby powrócili wszystkie rzeczy. Nie wiem, wtedy te kosmity by porywały wulkany i w ogóle nie wiem, co by się działo, ale fajnie by było. Kosmity by żaby porywały, się biło wszystko ze sobą. Mamuty, kurde, nie wiem.
Tak by to wyglądało mniej więcej. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Gdzie jest moja stopa? No mam wrażenie, że ja nawet nie wydropiłem tej głupiej stopy w końcu. Jak teraz nie wydropisz, to ci... O! Czy była taka możliwość, że wydropiłem, ale przed chwilą też grałem. Dobra, sikiera. O nie, tam jeszcze jest ten biom. A ta koza w sumie przyszła z tej strony. <gasps> O nie, co to za gremlin? O nie, to jakaś posąg. To jest chyba zwęglone ciało. Żeby on się nie obudził. Mogę się zniszczyć? Co to jest? Scorpion Shell? Co jak ten gościu z tymi chce będzie to? Ej, to krzesło się da zabrać. Owca jest gotowa na walkę z psem. Nie, mój pies by ją wyprzedził i by jeszcze ten, by ją jeszcze pogryzł. A jak ja bym się schował o tu? Aha, i ta koza po prostu... O nie, tak ty działasz. Fajna ta koza. No, goń mnie. Zablokujesz się o tą wieżę. Serio się zablokowała. Ta koza jest ułomna. Ja myślałem, że łoś nic nie potrafi.
Ale no przynajmniej wiem, jak to działa. Się boję, że zaraz mnie łoś zje z przodu. Ale przepraszam, ale jestem chory. O kur... Ty karket karkur kur kur. Nie wkurzasz już. Ty owieco jedna. Owieca różowa. A! <gasps> Ej, ona drzewa rozwala. Ej, to jest giga OP, jak ona rozwala drzewa. Tak, wejdziesz w moje ognisko. Aha, to jest za głupia po prostu. Ja idę tak. Czy rozwalisz te drzewo? Aha, zablokowałaś się. No teraz! I jeszcze znikła. Nie, to jest jakiś ukryty brat od tego jelonka. Blokuje się o wszystko, co się da. Co to kurde jest za nowy jelonek? W sumie to tak mogę. Chyba mogę sobie ustawić ten. Dobra, to ja w sumie pójdę na dziecko. No, ej, co tam było? No, nie dzwoń mi. No i super. Nie wiem, czy mi się uda. Chyba wolę nie próbować. A ta koza, ten pan Owsik, a mi się wydaje, że ona jest jakiś łom totalny. Walnęła w te drzewo i może tych długich to nawet nie próbuje, bo się boi.
Dobra, w sumie młotek zrobię od razu chyba. Później zaniosę wszystko z całej mapy. Bo nie chce mi się iść tam. Ale do szpitalu to ja chętnie zajdę. Co ja mam? Z przodu? Zobaczmy, czy rozwali wielkie drzewo. Ej! O ty kozo. Rozwal wielkie drzewo. Już ja... Nie, ona jest ułomna, ona nie potrafi wielkiego drzewa. No, co jest kurde? Dobra, jeszcze potrzebuję drewna chyba. Skrabu. Nie, skrabu mam idealnie. Dobra, później to pozbieram. Tu widzę jakieś wieże.
Skrobu. Skrobu lepiej, najlepiej jak najwięcej. Wszystkiego jak najwięcej, najlepiej. Aha, najsłabsza skrzynia. Aha, spear, to dobrze nawet. Kokosini mama i Coco Burger. What is love? Baby, don't hurt me. Jednego mniej. Łosica, tylko nie alfy. Alfica. Alfica! Baby, don't hurt me. Alfico jedna. Cię zgłoszę. A, jakieś skrzynki? Zaraz chyba pójdę na pierwsze dziecko. O, teraz to na pewno pójdę na pierwsze. Albo najpierw na drugie. To czemu nie? Nie, ty się chcesz bić? O ty alfico. Ej, bro. Nie! Aha. Super. Ale w sumie nie. Czemu ja miałem 30 sekund czekać, aż się zrespię? No, w sumie to miał być tylko test i więcej nie musimy robić. Dobra, to nara.